Wentylator mgłowy MIST FAN to innowacyjne urządzenie wykorzystujące technologię chłodzenia adiabatycznego, które łączy silny przepływ powietrza z rozpylaniem ultradrobnej mgiełki wodnej. Rozpylacz odśrodkowy generuje intensywny nawiew, rozpraszając mgłę na odległość do 10 metrów. Pozwala to na obniżenie temperatury o 5 do 12 stopni Celsjusza. Wentylatory MIST FAN zapewniają komfort termiczny, redukują kurz i pomagają utrzymać optymalną wilgotność powietrza. Umożliwiają aromaterapię poprzez dyfuzję odpowiednich płynów. Przeznaczone są do wnętrz i na zewnątrz, sprawdzają się na tarasach i w ogrodach, w pomieszczeniach domowych i biurowych, a także przemysłowych. Korzystają z nich restauracje i hotele. MIST FAN to chłodzenie, nawilżanie i aromaterapia w jednym urządzeniu, które zapewni komfort i zdrowe powietrze przy pracy i wypoczynku. MIST FAN szybko obniży temperaturę o 3 do 12 stopni, a jego zasięg może wynosić do 10 m. Zbiornik wody od 5 do 42 litrów pozwalają na nieprzerwaną pracę do 30 godzin. Nawilżanie powietrza jest ważne, ponieważ pomaga utrzymać optymalną wilgotność w pomieszczeniach, co wpływa na zdrowie, samopoczucie i komfort życia. Zbyt suche powietrze może powodować podrażnienie błon śluzowych, suche oczy, skórę i włosy, a także sprzyjać rozwojowi wirusów i bakterii. Nawilżone powietrze ułatwia oddychanie podczas snu, co może poprawić jego jakość i zmniejszyć uczucie zmęczenia po przebudzeniu. Zmniejsza ilość kurzu i pyłków unoszących się w powietrzu, co może złagodzić objawy alergii i astmy. Wentylatory MIST FAN to skuteczna alternatywa dla klimatyzacji. Zadbaj o świeże, chłodne i zdrowe powietrze w każdej przestrzeni domowej, zawodowej i rekreacyjnej.